Software Interactive.
Spółka Software Interactive znajduje się w dynamicznie rozwijającym się mieście Górnego Śląska, w centrum dzielnicy akademickiej Politechniki Śląskiej. Założyciel i pomysłodawca firmy, pan Michał Świderski, wiedzę naukową przeniósł na grunt biznesowy. Nasza firma mieści się w biurowcu Technoparku w Gliwicach.
Firma działa na rynku od sześciu lat. W tym czasie przeprowadziliśmy dla naszych klientów ponad trzydzieści projektów, które szacujemy, że przyniosły im około pięćdziesiąt milionów złotych potencjalnych zysków. W naszej pracy zajmujemy się zarówno interaktywnymi aplikacjami sterowanymi gestem czy głosem, ale przede wszystkim zajmujemy się skomplikowanymi problemami badawczymi z zakresu algorytmiki, przetwarzania obrazu czy inżynierii oprogramowania. Nasz zespół dosyć dynamicznie się rozrasta. W zeszłym roku liczył osiem osób, w tej chwili jest to już szesnastu pracowników, a planujemy dalsze zatrudnienia. Co więc nas wyróżnia, co oferujemy i dlaczego warto skorzystać z naszych usług? Myślę, że przede wszystkim podejście. Nie ścigamy się w tych konkurencjach, w których jest aż nadto chętnych, ale raczej wyszukujemy skomplikowane problemy badawcze i pogłębiamy, poszerzamy naszą wiedzę po to, aby być w stanie im sprostać jako niniejsi na świecie. Naszym głównym produktem jest więc unikalne know-how. I to, co chcielibyśmy zaproponować amerykańskim partnerom, to przede wszystkim właśnie naszą wiedzę, umiejętności, bez obaw o to, że staniemy się ich konkurencją.